Dzień dobry. Słuchajcie, żeby założyć gaz, to trzeba jakąś butlę. A żeby założyć butlę, to trzeba wiedzieć, jaki rozmiar. Żeby wiedzieć, jaki rozmiar butli, to trzeba zmierzyć. Tak więc zakładam tutaj ten coverek, bo ten coverek chciałbym mieć. I teraz zobaczymy, jakiej wielkości butla tutaj może się zmieścić. No, 230 to już jest dobrze. Wow, 270. Kurde, no dobrze by było, jakby 270 wlazło. Zobaczmy tutaj. Wiadomo, że tam jeszcze jest wzmocnienie. O, tutaj nie wejdzie 270, zobaczcie, tu jest 250. Tutaj 240. Kurde, 225 butla. Większa nie wyjdzie. 255. Chyba że zrezygnowałem z tego. Ale żeby z tego zrezygnować, ja bym nie chciał z tego rezygnować. To zobaczcie, tu jeszcze jest dotąd miejsce. W sumie można było to całe wypełnić. Ale muszę tutaj jakąś deskę przynieść. Zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj zmierzymy jeszcze na desce. I co mam deskę? Ile wejdzie? 250. Tu dobre miejsce na subwoofer. Czy na butlę z gazem? Butlę z gazem. Trzeba ładować gaz. Nie ma się co szczypać. Tu jeszcze trzeba zmierzyć, bo mamy to wzmocnienie na koło. Z tego wzmocnienia też nie chciałbym rezygnować. 260, 260.